Dobra, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj sobie lecimy z nową maturką z 2025, z dnia poprzedniego. No i co? Obiecałem wam live'ika, w sensie mówiłem, że może być, ale jednak stwierdziłem, że mi się nie chce. A więc no, piszemy sobie szybko dane, wypełniamy 7, 9, 1, 8, 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5. No i spoczko. I wait, jeszcze tutaj mamy tak, no to mamy, to tutaj dajemy fajkę do góry. Tutaj są jakieś głupoty, które nawet nie chce mi się czytać. Lecimy sobie z zadaniem pierwszym. W ogóle ja nie wiem, ciekawa jest ta matura. W sensie patrzyłem sobie na niektóre zadania, to co? Tu miałem źle, bo mi wyszło 30 odpowiedź C. I musiałem to głębiej przemyśleć. I już wiem, co źle zrobiłem. Otóż tutaj mamy coś takiego, że możemy... Jakoś mogliśmy to zrobić. Jak to się robiło? Wait, muszę przemyśleć sytuację. Musimy wyciągnąć całości z tego, co robimy w bardzo ciekawy sposób, ponieważ po prostu myślimy. 4 razy ile daje nam to? Bo nawet nie 4. Możemy dać, że to jest po prostu 16 razy 2. I chyba wyjdzie 32. No, czyli git. Czyli mamy, że to równa się co? 16, czyli 4 pierwiastki z 2 minus pierwiastek z 2 do kwadratu, nie? Czyli wyjdzie, że to jest 3 pierwiastki z 2 do kwadratu, czyli że to jest 9 razy 2, czyli 18 i jest to odpowiedź B. I taka też się zgadza. A ogólnie, nie wiem, moja logika polegała na tym, że <laughs> po prostu wpieprzymy to pod jeden pierwiastek, odejmiemy tego i to będzie do kwadratu. I to wyjdzie, że co, to jest 30 do kwadratu, no czyli no wyjdzie 30, nie? Ale to jest źle. A więc no, to wiecie, trzeba inaczej robić to niż na logikę. Albo trzeba to robić logicznie, inaczej niż... Tak też można. Dobra, następne zadanko, drugie, dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba 12 No, 12 plus tam 13. Ogólnie to też jest coś, czego ja się dowiedziałem. Mi tu wyszło, odpowiedź D mi tu wyszła. Nie wiem, pewnie tak jak innym, którzy nie przemyśleli tego zadania. Ogólnie chodzi o to, że musimy sobie napisać, że 15 do trzecich to się równa 5 do 12 razy 5. I 5 do 14 równa się 5 do 12 razy 5 do drugiej. No, żeby po prostu tutaj działały nam te potęgi. Ogólnie możecie zapytać, co to daje. No to już daje to bardzo dużo, ponieważ mamy teraz 15 plus 12, Jezu, jakie 15? 15 do 12 razy 5 plus 15 do 12 razy 5 drugiej, nie? I macie to wszystko przez 5 dwunastych skrócone. Co ja mam z tym 15? 5 do 12. Teraz robicie sobie takiego trika myka, że piszecie, że to jest 5 dwunastych na 5 dwunastych plus dobra, 5 dwunastych razy 5 na 5 dwunastych. No i plus 5 dwunastych znowu ponownie, nie plus, tylko razy 5 drugich na 5 dwunastych. No i co? No i widać teraz, że to się skraca, w sensie ja naprawdę gratuluję komuś, jak ktoś to od razu zobaczył, bo będąc szczery, ja bym nie potrafił. Ja bym stwierdził, że to jest odpowiedź D, bo taka mi wyszła i tyle. A więc no nie wiem, to dla mnie mi się nie podoba ta maturka, wychodzi to 31 i jest to odpowiedź B. No, pierwsze dwa zadania muszę przyznać, że były takie, no, że trzeba było jednak przemyśleć, co się chce zrobić. No, ale no nie wiem, no takie, mówię, no nie były fajne te zadanka, nie? Jak działały logarytmy? Ktoś pamięta, jak działały logarytmy? Odejmowanie logarytmów? Ja ni cholery nie pamiętam. Wait, to będzie tak, 180.
Dobra, 180 to jest coś do potęgi trzeciej. Nie. 6 razy 6 razy 6. Też nie. Dobra, czyli nie wiem, 4. Dobra, też nie. Nie wiem, 5. Dobra, czyli nie podoba mi się, bo żadnej fajnej liczby nie ma. Czyli to trzeba jakoś fajnie odejmowaniem zrobić. A ja nie pamiętam, jak to się robi akurat. To było chyba, że to jest do kwadratu. Tak mi się coś kojarzy. Czyli to by była czwórka, ale to i tak by nic nie dało. Chociaż, wait. To by było co 104. No nie, nie wiem, ile to było. Wait. Bo mamy odpowiedzi, mamy 3, 9, jakieś popieprzone logarytmy. Ja bym obstawiał, że to jest na logikę C odpowiedź, ale no to pozdro. Dobra, szczerze nie zdałbym tej matury. <laughs> Wait. Ja muszę przemyśleć, jak to się robiło. Nie wiem, odejmowanie logarytmów to było ich dzielenie, czy jak, bo <laughs> nie rozumiem. Wait. To by było 108 dzielone na 4. To by było 27. No dobra. Chyba rozwiązałem. A znając odpowiedź, bo szczerze, ja bym znowu dał C. Ale widzę, że oni niezłe tutaj zadanka dały. Dobra, logarytm 188 to jest mniej więcej tak naprawdę odejmowanie logarytmów to jest po prostu nie, 180, 108 dzielone, nie wiem, dzielone na 4, bo tu mamy jeszcze 2 do kwadratu, to jest jakby, dobra, to, no nie, no co, nie, no, cofnąłem tak daleko, że jakby to jest inaczej 2 do drugiej. Dobra, czyli 4, no czyli to się logarytm z 3, tutaj wychodzi 27, no i wychodzi z tego, że to jest 3, czyli jest odpowiedź A. Ale nie, ja bym się chyba popłakał, jakbym miał to robić.
No dobrze myślałem. No ja nie wiem, jak działają logarytmy. W sumie ja nie wiem, jak działa każde to jedno zadanie. Porąbaną tą maturkę jest. Dokończ zadanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Dla każdej liczby rzeczywistej x wartość wyrażenia x kwadrat plus 2 do kwadratu minus x kwadrat minus 3 do kwadratu jest równa wartości wyrażenia. Zarąbiście. Spoczko zadanie. Wzór skróconego mnożenia. 9x kwadrat plus 6x. Nie, wait, jakie 6x, co ja piszę? To jest 2 razy 2, 4, 12x. Plus 4 minus 4x kwadrat. Dobra, czyli nic mi się nie wykreśla, spoko. 4x kwadrat będzie plus 3, 2. Wait, what? Będzie plus 2 razy 3, czyli znowu będzie plus 12x i będzie minus 9. Czyli z tego takiego gówniaka wyjdzie nam, że to jest 5x kwadrat plus 24x, czyli wypieprzamy te dwie odpowiedzi, no i minus 5, czyli odpowiedź C wychodzi na to. Jezu, błagam, niech ja się nie wywalę chociaż na tym jednym zadanku. Dobrze, jest jedyne zadanko dobrze zrobione, S. Jeden punkcik by był. Honorowy, honorowy. Ech, ja pierniczę. Ty, co to jest? Dlaczego tu już jest, zaczyna się jakieś takie na dwa punkty? Już w poprzedniej maturze to były najpierw wszystkie praktycznie zamknięte, nie było takiego pomieszania. Co oni zrobili? Shit. No to pozdro, ja nie wiem, co oni zrobili w tej maturze nowej. Dobra, szczerze, już jest giga późno, <laughs> więc nie wiem, na dzisiaj to będą te cztery zadanka, z czego tak naprawdę de facto zrobiłbym jedno dobrze. Jedno bym zrobił dobrze, ok? W sumie tamte to z logarytmami, na to mógłbym w sumie wpaść. W sensie, no, doszedłbym do wniosku, że w sumie, kurde, coś za prosto, nie? Tak samo w sumie tu też bym obstawiał, że jest za prosto i tu też. No, wiecie, znaczy, kurde, ja teraz tak mówię, ale jak ja bym był na maturze, to ja bym miał pełne gacie normalnie ze stresu. Ja bym nie znalazł tych błędów. Teraz to, wiecie, jak ja sobie siedzę przed monitorkiem, nagrywam sobie na spokojnie, na luzie, to jest zupełnie co innego, nie? Teraz to ja mogę wyłapać jeszcze te błędy, mogę się przemyśleć tam, mózgowicą ruszyć, a na maturze, no będzie ciężko.
Ale można mieć te karty maturalne. Chyba tam było odejmowanie logarytmów w kartach maturalnych, tak mi się wydaje. To może bym to znalazł, no. Tutaj to też chyba gdzieś tam jest. Takie coś, to nie wiem. No ale dobra, to jest do ogarnięcia, tak szczerze. Tylko trzeba myśleć, a więc. I trzeba pamiętać tak, że najbardziej oczywista odpowiedź, w sensie taka najprostsza, najbardziej na logikę, zazwyczaj będzie źle, nie? A więc trzeba o tym pamiętać. Dobra, no tyle to wszystko, elo. Jest już noc, więc siema, trzymajcie się. Do zobaczenia jutro. Jutro? Kurde, jutro bym odpalił live'ika. No dobra, jutro odpalę live'ika normalnie, że będziemy lecieli sobie z tym. No dobra, elo, do jutra.